Siemaneczki, ziomeczki, z tej strony Barcioszek jest ze mną.
Bartek.
I Kroksiu.
Obecnie jestem sam na serwerze, ta dwójka dołączy. Jak widzicie, kupiłem sobie Permanent Gold Update.
A ja jestem lama. Piłem.
No. Pokażę wam, hop. Jest Permanent Gold Update. Są wszystkie minki. Są. Jest taka, ale ja wracam do mojej ulubionej minki, czyli do tego.
Na jakiej mapie będziemy?
Na pay. Dobra, a więc jak widzicie, dzisiaj zaczynamy, chcę was oprowadzić o wiosce. A więc zaczniemy od najnowszej części wioski, w której oto mamy przygotowane są rzeczy dla nowego członka ekipy, który za niedługo dołączy.
Czyli dla...
Kacpra. Tak samo jest tu duże składowisko samochodów.
Bartek, Bartek, wiesz co? Wiesz, jaka jest pociecha?
Co? Jaka?
Lepiej już mi działa.
No, dobra. A ja dalej tutaj omawiam. A więc tu mamy sklep. A więc wejdziemy, zobaczymy, co my tu mamy. Sklep ma niedokończone ceny, bo zawsze tą tabliczkę usuwało. Jak widzicie, sklep jest na bogato. Calling card, no. Dalej.
I to jest serwer z naszą wioską.
Tu, tak, serwer z naszą wioską. Tu jakiś samochodzik, hop. Tu przystanek autobusowy rozwalony przez mojego kolegę, bo sobie strzelił z Grizzly'ego i go rozwalił. Tu mamy autobus. Tu mamy dziurawą... A nie, to jest warsztat profeska. To jest wjazd do warsztatu.
Dobra, jest to.
Okay. Tu mamy dom Wiruska. Tu jest dom Bartka. Bartek, to jest twój dom.
Wiem.
A tam gdzieś mój przyszły krzywy dom.
A to już nie krzywy.
Bartek, obok jeszcze jest...
No wiem.
Ej, pamiętasz...
Obok jeszcze jest ten.
<laughs> Pamiętasz ognisty kran?
No.
Tak.
<laughs>
Czemu ty to zrobiłeś? O, ej, Bartek, czy potrzebujesz amunicję?
Nie wiem. Nie potrzebuję niczego, dobra. Ja idę dalej omawiać wioskę.
Idę do pojazdu.
A więc już nie krzywy dom Mondiego, bo go naprawiłem.
Naprawili.
No dobra. Jak widać, ma tutaj Timberwolfa, Bulldoga u siebie w domu. Jakiegoś Maple Strike'a.
Mam dużo broni, że tak powiem.
No, ja tam do skrzyni nie będę zaglądał, żeby nie było. Tu jest mój dom, czyli najstarszy budynek w wiosce.
I najlepszy.
No tak. Tu jest dom Kożuszka. Jak widzicie, Kożuszek ma dosyć taki mały dom i ma ukryty safe.
Tam gdzieś
Jeszcze trochę ma taki niewidoczny, gdyby tak z drogi patrzeć.
No tak, ale ma ładny dom, bo ma właśnie taki, użył buga, który mu pozwolił takie podpory właśnie zrobić.
Ej, fajne!
No, on miał tu jeszcze podłogę i ją usunął.
A, dlatego.
ja potrzebuję.
No.
Ja idę na wyprawę po drewno.
To jest mój dom. A wbiłeś już? Mondi wbiłeś, czy co?
Nie, ładuję mi się.
No. Jak widzicie, ja mam trzy centry, bo to tu są dwa, tu mamy taki fajny mój magazyn. I tu jest jeszcze jedno centrum. Z Famasem.
Jeszcze na górze helikopter.
Dwa helikoptery na górze. No, widać ogonem. Tu jest sklep Kożuszka. Tu jest dom MC Tawisza. Tu jest dom Kondiksora. Tu jest dom kapitana Rexa. A tu są ruiny domu Kipezika, dzisiaj domu prawilnego.
Aha, czyli prawilny ma ten, tak?
Tak, on ma ruiny. A tu jest świętej pamięci Volkswagen. Spoczywa.
Gdzie?
Pokażę ci, jak wbijesz.
A tutaj, tutaj.
Tak, tu świętej pamięci Volkswagen spoczywa.
Wolf.
Ściąć te drzewo.
Nie, dlaczego on zginął pod brzozą? Nie, on zginął pod brzozą.
No właśnie.
To zginął pod brzozą.
Mój Volkswagen.
Tutaj prawilnego.
Nie, pod brzozą zginął.
Tutaj są flaki, tutaj są jakieś auto.
Tu mamy dosyć stary już port and lotnisko budowane na chyba jednym odcinku. A tam mamy więzienie w budowie.
No tak.
Dobra, dzisiaj chcę zacząć budowę kolejnego budynku. W sumie jeszcze nie wiem czego, ale będzie to jakiś malutki budyneczek.
Dobra, dołączyłem.
Ej,
Bartek, ja ścinam 100.
Bartek, ty zbieraj na ulepszenie swojego domu.
Dobra, wiem.
No, to ty to zbieraj przecież. Ja ścinam na budowę jakąś tam.
Ej, stary, ja noszę bardzo dużo niepotrzebnych rzeczy, takich jak beret.
Tutaj są jakieś uprawy, czy jeszcze je zabiorę?
Ej, się zastanawiam, czemu to jest na ławce, a ja nie...
Nie wiem, o co ci chodzi, ale ja chyba będę z tego, co tak myślę, to będę coś, nie wiem co robię nawet. Coś na wodzie będę budował. A, będę więzienie dokończał, o.
Ej, poczekaj, stary, jak się robi mu metal sheeta?
Metal Sheeta nie pamiętam. Chyba z dwóch metal scrapów.
Bo ja muszę coś się napić.
To w dzisiejszym odcinku będziemy dokończać więzienie.
Dobra.
Ja będę dokończał, wy budujcie swoje domy, czy tam co innego róbcie.
Coś ma do picia.
Ja to budować, ja to chcę tego. Ile metal scrapów? Dwa, nie?
Dwa metal scrapy. Jak widzicie, zmieniła się trochę mapa Pei, bo zmieniono teksturę teraz na takie kamienie, takie, nie wiem jak to powiedzieć, takie brudne.
I pytanie, czemu ja jestem tak daleko od wioski, a...
Dobra. Nie ja zaczynałem budowę więzienia.
Bartek, wiesz co, ja muszę...
Co?
Ja idę po wodę do wioski.
Okej, ten. Dobra.
Ej nie, zrobili osiedlowy parking, jakie typy.
No wiem, zrobił go ten kożuszek. O, nie pokazałem go. Tego osiedlowego parkingu.
Ej.
Nie rozumiem w ogóle koncepcji kożuszka w budowaniu tego więzienia.
Ej, dla Kacpra! Ej, tu jest dla Kacpra jakiś kol. To...
No wiem, tam są dobre itemy dla Kacpra.
To?
Dobra.
To tam.
Tutaj zbudujemy linię klatek, że tak się wyrażę.
Wow.
Ale którego Kacpra?
A dla takiego jednego, który dołączy.
Ja zrobię to.
Dlatego dla chyba brata Wiruska, z tego co pamiętam.
Dobra. Więc to będzie więzienie dla tych, którzy nie będą posłuszni i trafią tutaj.
Ej, Bartek, potrzebne są ci te kajdanki.
No tak.
To ja mam 3 kajdanki.
Dobra, to później pewnie przyjdę.
Potrzebny jest klej?
Klej nie.
Klej, klej. Jej, sam klej.
A i zaczynamy rekrutację do teamu. Bo mój stały team nie chce mu się grać w Unturned trochę. Znaczy no z Ząbkiem lub tam z Kożuszkiem to sobie zawsze pogram w Unturned, bo oni zawsze grają.
Ej, mamy jakieś niepotrzebne coś? To ta skrapa.
Nie wiem w sumie. A w jakim sensie niepotrzebne coś?
No, w jakim sensie? Jak? No w jakim sensie skrapa potrzebuję?
A, skrapa? To nie wiem, to przejdź się do miasta.
Ja się nie przejdę, ja pojadę.
No to pojedź do miasta. W ogóle tankowałem dzisiaj chyba samochód, z tego co pamiętam. Dzisiaj. Przed odcinkiem, bo wszystkim tankowałem.
Dobra, ja mam na tym patyku i kurczę, zginęłam.
Lipera nie mam.
O, jest woda!
<clears throat> Pomysł może na te hale więzienne nie jest zbyt fajny, ale
No, w końcu mam jak opróżnić ekwipunek.
dzisiaj będziemy to budować i...
Co dzisiaj będziemy budować?
No ja dzisiaj buduję więzienie. Dokończam budować więzienie.
Dobra.
Bo zarys więzienia przygotował Kożuszek.
Co okno?
To miejsce, tu jest.
A ja dokończę.
No i w końcu mam więcej miejsca.
W sumie to chcieliście Unturned, więc wam je nagrywam aktualnie.
Dobra. O Jezu.
Z tego więzienia i tak nikt nie ucieknie.
Widzę, że powiększyliście wioskę. Warsztat profesora.
A wiesz, kto go wybudował?
Kożuszek.
Nie.
To twoje czy moje?
On jest.
Ktoś, kto mieszka z tobą.
Aha, czyli
Nie moje jest miejsce.
mamy auto z moda, tak?
Za chwilę skończę.
Jakie auto z moda?
Taki white car.
O co ci chodzi? Makeshift car? Tak?
Nie, white.
A nie, White Auto to nie jest auto z moda. Ono jest normalnie w grze.
Co to jest? Aha! Ej, potrzebny wam...
Aha.
Ej, Bartek, potrzebny ci łom?
Bartek, takie pytanie. Czy ty cheatowałeś auto? Bo jakieś czarne auto stoi sobie na dachu statku.
Co to jest?
To auto tam wylądowało w taki sposób, że ja je podpiąłem kiedyś do tego magnetycznego helikoptera. Helikopter mi się rozbił, ale spuściłem ten samochód i nie mogłem go później wyjąć.
Aha, aha.
Bartek, wiesz co? Mam łom przy sobie.
O nie, włamywacz.
Stary, znalazłem tego, co możemy ten.
Łom? Po co ci łom?
Tak. Żeby się włamywać.
Nie, Steely Willy auto.
Teraz macie taką... Ten Steel Willy się aż tak często respi. Kiedyś się bardzo rzadko respił.
Co?
Tawisz wczoraj dwa znalazł.
Co miał?
Łomy?
Nie, Steel Willy.
Aha.
Ten, co blokuje auto, okej. Jest blowtorch! Akurat mi był
Okej.
kanet, coś tam.
To jest przejście kolejne.
A te? Rzeczy.
Dobra.
No ale tutaj co jest?
A co ja? Ja spróbowałem
Jedna książka, dwie
Dobra, ja zapiszę.
Dobra. Specjalnie to jest tak fajnie zrobione tutaj. Tu są pokoje socjalne.
Ej, ja tu szukam auta i szukam, może pojadę dzięki tar.
Tu będzie można sobie wjechać. Nie, żartuję.
Stary, ja lecę poszukiwać auta.
Tu będzie można sobie wejść. Będą takie wielkie.
Stary, ej, kamera, da się popsuć takie rzeczy, że dostajemy się do lepsza. No da się, no co to?
Ale nie psuj samochodów, bym cię prosił.
Nie psuję samochodu, ja psuję itemy.
No tak. Ja lecę aktualnie do więzienia. Może znajdą się jakieś drzwi więzienne czy coś. Jak się nie znajdą, to będę zmuszony je porobić.
Tylko coś powiedziałam, czyli
Aha,
i trochę ci rozciąłem na ścianę. Czyli tyle.
Dobra. Teraz pytanie, gdzie się robiło metal?
Metal sheety w którejś z zakładek się robiło.
Ja wiem, że w którejś z zakładek, ale w której?
Nie wiem dokładnie. Bo ja czegoś... U kogo to są takie szumy? Proszę się wyciszyć. Proszę się wyciszyć. Nie szumić mi tutaj na nagraniu.
<laughs>
O, kolejna rzecz na... No co?
Panie Metal Sheet, weź pan mi się znajdź. Nie no, w barykach.
Let's speak to you. Dobra. Barbed wire.
Jest dwa, trzy metal sheety, oddaj.
Przyda się. Kolejny barbed wire też się przyda. Stroje więzienne to ja sobie skompletuję po budowaniu więzienia.
Kogo to? Proszę się wyciszyć. Jest, mogę stworzyć. Jest, mogę to stworzyć.
Wlecimy przez okno.
Ej, bo to może być mi potrzebna lodówka?
Co?
Co mogę być? Ej, w czym jest najwięcej miejsca?
Nie wiem.
W czym jest więcej miejsca? W lodówce czy w lokerze?
W lokarze, oczywiście, że w lokarze.
Teraz. Ej, ale to nie jest tak łatwo zrobić.
No, lokar ma swoją cenę. Pamiętaj też, że lokal leci na 1C4. A ja akurat mam 1C4.
Nawet mi nie wysadzaj domu.
Ja nie mam zamiaru, bo gdybym mnie podstawił i wysadził, to pół domu by ci poszło.
Ja muszę sobie dom dokończyć, stary.
Wiem.
Myślę, że po zakończeniu sezonu drugiego z Unturned to wysadzimy wioskę.
Nie.
Tak, chciałbyś.
No. Chciałbym.
A czym dynamitem, czy rakietami?
Czym będziecie chcieli?
A po co wysadzać i co? Nie będziemy już więcej grać na tym serwerze?
Nie, po zakończeniu tego sezonu.
A
Przecież zresetujemy mapę i będzie, żeby było.
czym weźmiesz moc na ten bombowca?
Aha.
Może wezmę, skąd wiesz? Na atomówkę może wezmę i wysadzę całą wioskę.
Moje! Było od ciebie. To i koniec. I mogę tak.
Szkoda mi trochę będzie tego, ale... Bo dosyć długo tu siedziałem nad tym.
Chyba że zrobisz save'a i to się zapisze nasza wioska, wysadzimy.
Właśnie, to co ma.
Może bym udostępnił wam nawet jako serwer to, żebym wyrzucił to do pobrania sobie i wy byście sobie mogli serwer odpalić i przerzucić to tutaj. Pokazałbym poradnik, jak by to mogło działać.
No, nie będę wszystkiego tak wrzucał.
Czekaj, gdzie jest rampa? Jest rampa.
O ile w ogóle by się dało. Jakby się dało, to dostaniecie save'a z tego.
Jak?
Gdzie to jest? Gdzie jest to?
O.
Albo dostaniecie z tego save'a.
Stary, czego się robiło? Czego się pochwę robiło?
Nie wiem, ale wiem, że na razie szukam jeszcze jednego barbituara.
To jest.
Nie stworzyłem to, co potrzeba.
Ale ziębu?
Się do mnie tepać.
A co się mam nie tepać? Ja się tepnąłem to, żeby zakończyć odcinek. Chodźcie obok mnie i zakończymy odcinek.
Dobra.
Chodź tu, ząbek, i zakończymy.
Ja szukam posta.
Ja już idę.
Ja za...
Chipsy. Zazdrościsz?
No dawaj, ustaw się obok mnie. A nie we mnie, a obok mnie. Jesteś we mnie aktualnie. Obok mnie. Tak jak tutaj stańcie, tak jak ja pokazuję.
Parełka nie ma przyjaciół. O nie.
Wyjmij tą łańcuchową i... Odpalcie łańcuchowe! A więc... Elo!